So you and shorty with your halo. I've been in and on my mind instead of trying to dodge it.
Czołem, z tej strony Mejson, dzisiaj zagram sobie kolejny odcinek, słuchajcie, z serii Fortnite. Mam nadzieję, że teraz naprawdę dobrze pójdzie, poćwiczyłem, także kurczę, mam nadzieję, że nie będzie po prostu lipy, tak jak w ostatnim kurczę odcinku, że miałem więcej szczęścia niż rozumu przy tych killach. Ale, co prawda zabiłem czterech typa, ale no po prostu mówię, to była patola większa niż po prostu świat to widział. Więc słuchajcie, nie ma co zwlekać, lecimy, lecimy na całość po prostu, lecimy na całość. Dzisiaj zagramy sobie typowy rush, rushujemy co, co wlezie. Mam nadzieję, że po prostu za szybko nie padnę, najwyżej nagram trzy gierki, żeby nie było po prostu stypy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w poczekalni, czekamy tutaj sobie na graczy pięknie. Co my możemy tutaj zrobić dzisiaj? Co my tu możemy dzisiaj zrobić? Hmm. Zastanawiam się nad taktyką, jaką obrać tutaj, słuchajcie, bo w ogóle powiedzcie mi jedno, co oznacza, jak jest teraz na złoto na przykład zaznaczona jakaś miejscówka? Nie wiem, czy tam jest jakiś bonus, czy coś tam leży, czy coś, czy jakieś tam, nie wiem, itemki są, czy coś, no nie, nie wiem. Fajnie by było, jakby ktoś tutaj mi w komentarzach powiedział, co to może być. Bo po prostu nie, nie wiem sam. Jestem po prostu ciekawy, co to może być. No, najlepiej, najlepiej bić mnie, no. Aj, chciałem go zabudować. <laughs> Dobra. Mam lepszy plan. Plan, przepraszam. E, polecimy sobie tutaj. Szybka akcja. Najwyżej szybki zgon. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że kurczę dopisze mi teraz ten skill. I szczęście w, tak, w tym, że kurde znajdę jakąś tutaj broń od razu. Bo z tym mam najczęściej problem, że znajdę, nie wiem, jakieś potki, nie potki. A kurczę, tak żebym miał znaleźć, e, jak to się nazywa, jakąś broń od razu, no to tak słabo. A jak znajdę, to już albo ktoś mi ją zabierze i mnie zabije, albo coś w tym stylu właśnie, nie? Niestety, kurczę, chyba tu mam jakąś broń, słuchajcie, mam jakąś broń, broń jest, jest, jest. Oczywiście krótkiego zasięgu. Tak zwany szymczok, no teraz długiego. Tego nie biorę, bo to mi tam się nie przyda. Choć tego kurde... Nie wiem. O, dobra, mamy skrzynkę pierwszą. W tej skrzynce oczywiście nic, co by mnie uszczęśliwiło. Co to jest jeszcze? Aha, to jest tutaj to. Rozumiem, że tutaj też jest skrzyneczka.
Dobra. Co my tu mamy, słuchajcie? To ja zamiast M cztery biorę sobie kałaszka. Stwierdzam, że jest lepszy dla mnie. Zrobimy sobie teraz jakieś ustawienie tego wszystkiego. Dobra. Żeby to się trzymało jakoś kupy. I lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Nie ma co tutaj się bawić. Tylko po prostu... No i słuchajcie, mamy niebiesko, niebieskiego shotguna. Myślę, że ktoś się buduje, a to ja się buduję, dobra. Co tu mamy? No nie wiem, to ja już wolę zamiast tego wziąć sobie bandaże. Ładnie. Bandaże się zawsze przydadzą, słuchajcie, zawsze się przydadzą. Lepiej brać te bandaże. Weźmiemy sobie kaktusika, bo dużo z niego drewna leci. Amunicja, amunicja, amunicja. Przydatna zawsze. Dobra, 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 widzę typka. Pytanie, czy go... Dobra, dostał, dostał. Podjeżdżamy typa. No i jest pierwszy kill, słuchajcie, co prawda znowu patola. Ale jest. Nieważne jaka patola, ważne, że jest. Schowajmy się, uleczmy. Uleczmy się, uleczmy, uleczmy. Zamkniemy się nawet. O, zapisana likwidacja jakąś, kurczę, nie wiem dlaczego mi to się pokazuje też, to czasami mnie wkurza. Dobra, lecimy. Powiem, powiem szczerze, mam szczęście po prostu, nie? <laughs> On by mnie zabił, w ogóle nie wiem co ja zrobiłem, mogłem budować się wyżej. A tu niestety człowiek, kurczę, pod wpływem emocji nie myśli. Przynajmniej ja tak mam. Że nie myślę na, na temat takich... Co tam widzę? Czy ja widzę kogoś tam? Przodujemy sobie, słuchajcie, tutaj giwerkę i popatrzymy, może kogoś spotkamy. Chociaż o... No nie będziemy się z nim strzelać. Ładnie dostał za trzydzieści siedem, więc z tego armorka trochę mu tam zleciało. Przynajmniej tyle, może go trochę ostraszymy od siebie. O kurwa, albo i nie. Dobra. Słuchajcie, no kurczę. Menda się chowa, trzeba w ogóle zmienić na drewno. Nie wiem dlaczego. Dobra, dostał ładnie, słuchajcie, dostał ładnie.
O kurczę, że ja nie mogę trafić. Chyba nie, nie ma, co? Tu będzie, wiem, że będzie jakaś walka. Jak to mówią, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, nie? Tak mówią chyba. Zobaczmy, może się gdzieś tutaj, kurczę, przyczajmy na mędę. Chociaż, kurczę, to miejsce nie jest zbytnio... Aha, tu już ktoś był, dobra. Zobaczymy. Dostał trzydzieści siedem, słuchajcie. trzydzieści siedem dostał. Zobaczmy. Widać, że kurczę, no denerwuje się, denerwuje się tam, widać, typeczek. Zobaczmy, zobaczmy, on jest za kaktusem, tak? Dostał kolejny raz, ładnie. Słuchajcie, ładnie. My się tutaj też wybudujemy, bo widać, że on się buduje, to my też musimy się troszkę podbudować. Dobra. Dobra, on też chyba, on chyba też na to samo wpadł. Co my? Trzeba uważać, bo... W ogóle jak tam strefa? A, jesteśmy ładnie w strefie, słuchajcie. Dostał trzydzieści siedem, słuchajcie, dostał trzydzieści siedem. Miejmy nadzieję, że go teraz kurde upierdzielę gdzieś tu. Albo on, albo on mnie... O, coś tam się kurczę stało. Coś się, coś się tam stało, albo ktoś mu... Albo ktoś mu plecy robi. Kurczę, nie mamy już nic do budowania, słuchajcie, nic. Zaraz coś tam wymyślimy. Uwaga, rzucimy mu granata tańczącego.
Słuchajcie, kurczę, przepraszam, że się nie odzywam, ale po prostu jestem zesrany. A nie mogą mnie trafić, nie mogą trafić, to jest dobrze. Byle za to drzewo, byle za to drzewo, panowie. Kurde, wiedziałem je, co za śmieć. Nie. Wiedziałem, że tak się skończy. Ciota z jeden, kurde. Dobrze, i padniesz teraz. No. To mi się podoba. Opuść rozgrywkę, niestety, kurczę, się nie udało, nie udało się, ale tak blisko. Kurczę, nie wiem ile on tego armora tam stracił, ale wydaje mi się, że już później nie miał. Że już później nie miał. Po prostu sobie, słuchajcie, zrobimy tak, że zagram trzy gierki. No, no niestety, kurczę, no nie, nie pykło tym razem. Może dlatego, że też trochę, kurczę, nie miałem materiałów, no to pierwsza w sumie sprawa. Druga sprawa była taka, że kurczę, niepotrzebnie yy, uciekłem stamtąd. Mogłem tam po prostu jeszcze być, ale z drugiej strony też nie wiedziałem, kurczę, ile on ma tego materiału, tego wszystkiego, nie? Bo trzeba go po prostu też dojechać, nie? No mówię, no to są takie kwe- kwestie takich, kurczę, spraw, które trzeba, muszę jeszcze podszkolić. Takie bardziej nabrać odwagi po prostu działania. Bo niestety ja mam takie przyzwyczajenie, czy z C S a, czy coś, że po prostu jednak tam była bardziej, czy tam Ghost Reconie, tam była taka bardziej gra pozycyjna, nie? I no kurczę, człowiek chce dobrze, ale kurde nie zawsze wychodzi. Czasami intuicja e, mówi tak, że idź go zabij tam, leć na niego na hama, a druga powie tak, że zostań, zostań, bo kurczę zginiesz, nie? Kurczę, tak to niestety wygląda. No kto do mnie strzela, ty kurde babo. Cyk, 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 kurczę, ładujemy, ładujemy. Zaraz my go tu zrobimy, cyk, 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 kurczę, zamknięty. Dobra, słuchajcie, teraz jest fajna, fajnie, bo jest tak przyciemniony, przyciemniony taki, nie wiem, zmrok, nazwijmy to tak po prostu. Polecimy sobie tym razem do parku, nie? Tutaj. Tutaj sobie polecimy. Kurczę, chociaż ostatnio tutaj śmiesznie padłem, bo nawet broń nie podniosłem. Słuchajcie, miałem taką sytuację. Kurczę, i mam nadzieję, że to się nie powtórzy, bo to już by był po prostu hit. Nawet by nie było co oglądać. Dobra, słuchajcie, a w ogóle powiedzcie mi, jak kurczę szybciej, czy, czy jak ja macham po prostu lewo i prawo, czy ja szybciej spadam, nie? Bo to jest taka kurczę ciekawostka, bo czasami widzę, jak ta, ci ludzie tam szybko spadają, a ja mam z tym po prostu duży problem, nie? O, zajebiście, zajebiście, no. O to chodziło po prostu, no. Teraz czy ja coś tu, kurde, znajdę? Chociaż jakąś broń? Coś tam znalazłem, słuchajcie, coś tam znalazłem. Co się tu zacięło? Weźmiemy sobie, gulniemy.
Potkę. Czy coś tu znajdę? Bo nie ma co, słuchajcie. Nie wiem, czy ktoś tu jest, ale wydaje mi się, że jest. Po prostu pójdziemy sobie po skrzynkę drugą. Nie wiem, czy na to mogę stanąć. Dobra. Kurczę, już nie wiem, co tutaj... O, tam też jest skrzynia. O, słuchajcie, nie wiem... Nie wiem, czy przypadkiem nie mamy większych szans. A nie, to jest bazuka, tak? Czy coś w tym stylu. Muszę zobaczyć, co to jest. To jest kolejna skrzynka i mamy kolejną potkę, słuchajcie. To już będziemy mieli fajnie armorek yy, na full. Nie wiem, co to kurczę jest. Czy to jest jakaś taka ognisko. Weźmiemy, weźmiemy. Przyda się. Drewno, drewno, bo z drewnem tutaj lipa. No i mamy, słuchajcie, apteczkę, apteczkę. I teraz pytanie, co wziąć? Ja wezmę sobie chyba raczej apteczkę. Bo jednak apteczkę, kurczę, się na pewno przyda. Tak mi się przynajmniej zdaje. A my lecimy dalej, nie? No i teraz zobaczmy, czy coś tutaj... Tak, to było lutowane, słuchajcie, to było lutowane. Ale może ta osoba, która lutowała, nie poszła zbyt daleko. Zobaczmy, wejdźmy sobie tu. Nie wiem, co to jest, kurczę. Powiedzcie mi, to jest jakaś bazuka? Wydaje mi się, że to jest jakaś bazuka. Lub jakiś granatnik. Hmm, dobra, widzę typka. Tam był. Polecimy po prostu na niego, ale przed tym sobie nazbieram jeszcze drewna. W ogóle zmienię tutaj kolejność, słuchajcie, bo to jest po prostu parodia. Tak nie może być. Dobra, dobra, dobra.
No lecimy. Co prawda za strefę. A w tym momencie to jest jeszcze nieważne. Dobra, ładnie, słuchajcie. trzysta, trzysta dwadzieścia drewna mam w tym momencie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jak to mówię, drewno się zawsze przyda. czterysta dwadzieścia pięć. Dobra. Mhm. Dobra, lecimy dalej. No to też chyba ktoś był. Tak mi się przynajmniej zdaje. Mhm, tak, o, ale to wolę bardziej. Kurczę, dobra. Mamy załatwione. Kurde, strzeliłbym go, ale pytanie, czy on... Nie mamy z głowy, słuchajcie. Pierwszy kill. Tak właśnie się widziałem, że on tak zaczął w moją stronę tutaj się kręcić. Wziąłem tak jak chciałem? Wziąłem. Ale bierzemy szybko, a ta. Dobra. Przemiana. Lecimy, słuchajcie. Nie ma co. Ej, kurczę, ci twarz. To jest właśnie to. Dobra, teraz lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. A nie wiedziałem, że to na hita chyba, że on armora nie miał, nie? Kurczę, nie wiem, jak, czy to na hita bierze, może to jest tak dobre, no ciężko mi powiedzieć. Pierwszy raz to w sumie mam. Aj. Zobaczmy, gdzie my tu możemy lecieć. Lecimy tak, jak to nam pokazuje. To w sumie fajnie, fajnie lecimy. Można powiedzieć, że w, w środeczek celujemy. Dobra, strzelaj, strzelaj. A trafisz. Czekajcie. Lecimy sobie gdzieś tam na, na wyżej.
Mamy. Kurczę. Zabił mnie, tak? Kurde, myślałem, że to... Ja go zabiłem. Hmm, hmm. Zmiana lokalizacji? O co chodzi tu? Dobra, aha, dobra, okej. No a słuchajcie, w sumie skończmy już na tym. Po prostu następny odcinek, albo może nawet jeszcze dzisiaj wleci stream. Zobaczymy, słuchajcie. Nie ma co tu przedłużać. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że jakoś tam się kurczę podobało. Wiadomo, że to nie jest jakiś tam poziom kurde legendarny, czy globalny, czy jak oni tam mówią. Ale spokojnie do wszystkiego dojdziemy. Tak jak to było na streamie, od Lamera do Mastera. Zobaczymy, słuchajcie, nie przedłużam, krótko zdjęcie na temat. Trzymajcie się.